Dzień dobry, witam Was w kolejnym tygodniu. Dzisiaj jest poniedziałek i musiałam iść do agencji tak jak zawsze. I tak się śpieszyłam. Chciałam zrobić tak jak w zeszłym tygodniu. Autobusem na Pilates i potem z Pilatesu dwadzieścia minut do agencji i potem sobie gdzieś tu coś obok zjeść. Piszę do mojej agencji, że o której jest lunch break, bo nie wiem, o której mogę przyjść, co nie? I oni piszą, musisz przyjść teraz. Ja mówię, no ale jak to teraz? No, że oni pisali, że mam przyjść do dwunastej. Ja mówię, że what the fuck, że co? No i rzeczywiście pisali, bo napisali wiadomość i w nawiasie tam była godzina, a ja tego nie zauważyłam i myślałam, że możemy przyjść jak zawsze. I była jedenasta trzydzieści, ja miałam tam przyjść do dwunastej. O dwunastej trzydzieści miałam pilates, mówię, nie, co mam zrobić? Ale uznałam, dobra, zbieram się szybko, zamawiam teraz Graba i biegnę. No i sobie zebrałam się w jakieś pięć minut. W ogóle ja tak lubię tu tutejsze dzieci, one są takie słodkie, szczególnie te chińskie dzieci, bo one zawsze po prostu jak idę ulicą, to one zawsze mówią hi, what's your name? Albo w windzie na mnie patrzą tymi swoimi wielkimi, wielkimi, w sumie małymi oczami takimi, takie po prostu wpatrzone we mnie, naprawdę. Azjatyckie dziecko. Poznałam taką dziewczynkę e, tutejszą z Malezji na basenie, bo stałam sobie tak na wejściu do basenu, wiecie, na schodkach, próbując zmotywować się, żeby wejść do środka, jak jest tak, wiecie, zimno w tym basenie. I ona tak pode mnie podeszła i się pyta, jestem, hi, what's your name? Nie no, wejdź do tej wody, co tak stoisz, pływamy, ścigamy się. Ja mówię, dobra, Boże. Ogólnie ma sześć lat i zaczęła mi tam po prostu opowiadać, że wiecie, że ma trzy koty, chyba nie chodzi do szkoły. Była taka mega śmieszna. Potem wzięła ode mnie numer i teraz do mnie pisze i wysyła głosówki, że mam do niej zadzwonić. A ja mówię, no sorry, nie mogę, teraz jestem w pracy.
Hello, Maya. How are you? Would you mind calling me?
Ale no, jest mega słodka i w ogóle mnie zapraszała do swojego mieszkania. No i powiedziałam, no, że wiesz, że kurde, myślę, że twoi rodzice nie byliby zadowoleni, jakby zobaczyli jakąś randomową, białą dziewczynę w ich apartamencie, bo ich córka ich zaprosiła.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Przychodzę do Was teraz z testem Snake Fruit. Wow. To wygląda, nie wiem, czy widzicie. Jest mega twarde w ogóle. Serio wygląda jak taki wąż. Widzicie to? Ja nie wiem, czy ja tak tworzę w ogóle. Może to zrobię bez noża. Wygląda jak jakiś orzech. Mega weird, serio. Ciekawe, jak to będzie smakować. Bardzo. Wygląda trochę jak taki mini durian. I to mnie trochę nie pociesza. Trochę wygląda jak ten jackfruit. Spróbuję taki mały kawałek. Ej, ciekawe. Taki mam wrażenie, znam trochę ten smak, nie jest jakiś mega wyrazisty. Mhm. Jeszcze, że bardzo specyficzne. Ja nie wiem, do czego to porównać. Tak, strukturą trochę może do jakiegoś... Nie no, nie do jabłka. Do marchewki? Nie wiem. Bym powiedziała, że dosłownie owocowy. Nie, ale serio, ciekawe. Ciekawe, naprawdę. Dzień dobry. Uznałam, że się tu odezwę, bo mam ogólnie dzisiaj dwudniową pracę. W sensie tak, mam jutro pokaz, a dzisiaj, dzisiaj robię próbę, ale taką całodniową próbę. Czajcie to? No nie wiem, co oni chcą tu robić cały dzień, bo normalnie jak macie pokaz, to próba jest, no tak wiecie, w ten sam dzień, przychodzi się kilka godzin szybciej. Oni robią jakby mierzą wszystko, makijaż próbują. Naprawdę nie rozumiem, ale nawet nie mam żadnego pojęcia, jakie to jest marki. Jest jakiś event z okazji chińskiego Nowego Roku. Jest tu jakiś chiński projektant, który nawet nie mówi po polsku, wszyscy mówią po chińsku, więc ja nawet nie rozumiem, o co chodzi. Kazali nam przyjść na dziewiątą, po czym nam powiedzieli, no próba jest o, o trzynastej, tylko nam przymierzyli rzeczy, więc teraz miałam tak przerwę, więc sobie poszłam się spotkać z Angeliką, bo jestem w ogóle w K L C C, ona tu mieszka, więc poszłam z nimi na kawę. Teraz wracam zjeść mój lunch, bo już jestem głodna, więc w końcu lunch przyjechał. No i potem będzie próba i potem będą próbować makijaż. Nie wiem, mega weird. Na początku myślałam, że nie, no chyba to nie będzie tak długo trwało, ale w momencie, kiedy napisali, że jest uwzględniona kolacja, to miałam takie, kurde, chyba serio to spędzę cały dzień. Ale w porządku, płacą jak za dwa dni, więc what can I say? Money is a money. Tu mam czas przejść się przez ten park. Coś ostatnio byłam z Angeliką, ale jakby po zamknięciu, jak już było ciemno, to było fajnie, bo przynajmniej było pusto. E, więc nikogo nie było, bo normalnie to są mega duże tłumy, więc było przyjemnie, ale tak pierwszy raz jestem w dzień, więc spoko, co nie? Zobaczcie, mam plakietkę performer. Ja już się śmiałam, co my tu będziemy robić, chyba będziemy tańczyć po prostu, jak nam kazali na cały dzień przyjść, nas będą uczyć cały dzień choreografii.
Wszystko jest po chińsku, więc ja nawet nie rozumiem, co na przykład tam jest napisane, co nie, bo, bo czy są jakieś plany, że wiecie, jest wywieszony plan, co, kiedy, jak, ale ja nie mam pojęcia, co tam pisze. Okej, moi drodzy, a więc update jest taki, że dowiedziałam się już, co to jest za show. To jest taka ogólnie wielka gala z okazji chińskiego Nowego Roku i będę w telewizji. Będę w telewizji chińskiej i malezyjskiej. So random. Dzisiaj mamy próby, a jutro to nagrywamy. To nie będzie na żywo, to będzie lecieć w poniedziałek, wtedy, kiedy jest chiński Nowy Rok. I no. Ale powiedzieli, że będziemy mieli przynajmniej imię podpisane, kim jesteśmy. Więc przynajmniej ci ludzie z telewizji będą wiedzieli, kim jesteśmy. I feel like it's time, wiecie, bo jestem jedyną białą, tak typową, wiecie, taką blondynką jasnooką tu. Wszyscy są Azjaci i jest jeszcze jedna moja... Okej, okej. Jest jeszcze jedna dziewczyna z mojej agencji z Brazylii, no ale ona też ma ciemne włosy, więc jestem jedyną taką, wiecie, jasną, jasną kobietą, nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi. Z, o, Słowianką. Dzień dobry. Witam was w kolejnym dniu. Dzisiaj już jest dzień pokazu, już mam makijaż, mieliśmy już próbę. Jest w sumie godzina siedemnasta, ten, ten cały event się zaczyna jakoś dopiero o dziewiątej. Dopiero się zaczyna, a nasz występ będzie nie wiem tam o której. Więc chociaż sobie w przerwach chodzę po tym parku, żeby się chociaż poruszać, jakieś kroki porobić. No bo co mam robić cały dzień? Wcześniej akurat jak postanowiłyśmy, że idziemy na kawę, to akurat miałyśmy być na jakiejś próbie, nie wiem, jakaś druga część próby i się śpieszyłyśmy mega szybko i ta moja koleżanka z agencji nie zdążyła. Ja zdążyłam, ona poszła jeszcze do toalety i nie zdążyła. Więc akurat, wiecie, pięć minut nas nie ma. Od razu nas wszyscy potrzebują.
Are you ready?
Dlatego teraz chodzę tak jakby zaraz w tej części parku obok tego, żeby się nie oddalać za daleko. Ale ten makijaż jest teraz glowy. Wow.
这是我的世界，阳光洒满的窗台。如果你渴求一滴水，如果你需要有人同，是我的世界。生命如水，有时平，生命如水，有时平静，也有时澎湃。同在。